Dzień dobry, nazywam się Mirosław Wróbel. Promuję swój nowy kanał Biznes to My. Jest to kanał przeznaczony dla osób, którzy chcą coś robić, nie chcą leżeć na kanapie. Dla osób przedsiębiorczych i dla osób z pomysłami. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszej mojej, mojego gadania. Jaki pojawił się nowy pomysł? Ostatnio dużo rozmyślałem nad nowymi rozwiązaniami biznesowymi, co można stworzyć, czego brakuje w Polsce. Pomyślałem, że jedną z dziedzin, która w tej chwili jest na topie, to jest zdrowy tryb życia. Więc postanowiłem za- założyć nową stronę internetową twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka e u. Ta strona aktualnie jest w budowie. Chciałbym zaproponować tutaj dzisiaj możliwość współpracy ze mną w tym portalu, gdzie można by było zaistnieć w świecie internetu, w świecie biznesu, w prowadzeniu własnego interesu, w prowadzeniu własnych inicjatyw. Jestem tutaj otwarty na różnego rodzaju współpracę. Co to ma być za portal? Portal ten ogólnie ma promować zdrowy tryb życia, a konkretnie chciałbym tutaj, żeby to był taki portal mówiący, jak powinniśmy się odżywiać, jak powinniśmy dążyć do zdrowego trybu życia i w jaki sposób możemy na tym jeszcze dodatkowo zarabiać. Portal ten powinien zajmować się promowaniem ludzi, którzy zajmują się tą, tą dziedziną i na przykład ludzi, którzy są mas- masażystami, którzy potrafią czynić swoimi rękoma cuda. Takich ludzi chcielibyśmy pokazywać, ich promować na naszych stronach, ta-, dawać kontakty do nich. To samo jeśli chodzi o ludzi, którzy zajmują się zdrową żywnością. Jeśli ktoś ma dobre pomysły na prowadzenie zdrowej żywności, która dieta byłaby smaczna dla ludzi, którzy dopiero wchodzą w ten temat zdrowej żywności, to zapraszam do kontaktu. Jest to bardzo szeroka dziedzina, dużo ludźmi rozmawiałem, każdy coś gotuje, próbuje. Jeśli ma ktoś swoje pomysły, chciałbym, żeby się ze mną skontaktował, skontaktowała ta osoba. Postaram się te pomysły pokazywać, czy to na stronie internetowej, czy to na YouTubie, na naszym kanale. Ewentualnie też zapraszam, gdyby ktoś jest odważny, zapraszam tutaj na kanapę, czy ewentualnie możemy się spotkać gdzie, gdziekolwiek, nagrać materiał i pokazywać wasze pomysły. Wszystko, co związane ze zdrowym trybem życia, bardzo bym chciał promować, pokazywać, tak żeby to było dla ogółu ludzi dobre. Pamiętajmy, że mieszkamy w bardzo zatrudnym środowisku i wszystko to, co my jemy, jest bardzo skażone. Ludzie tego nie wiedzą albo nie chcą tego wiedzieć, ale Te jedzenie to jest nafaszerowane jakimiś tam e, coś tam, e, coś tam, e, coś tam. Więc wierzmy, że to są przede wszystkim trucizny, konserwanty, które powodują, że ta żywność się nie psuje. Ale zasada jest taka, że to jest przede wszystkim trucizna. Jest na pewno dużo osób, które wiedzą, gdzie można kupić zdrową żywność. Bardzo, bardzo bym chciał, żeby te osoby też się do nas zgłosiły. Chcielibyśmy tych producentów promować, pokazywać, mówić o ich produktach. Myślę, że ten kanał byłby takim zwieńczeniem, że wszyscy, którzy coś robią, mogą się na tym naszym portalu i kanale pokazywać. Jest to w tej chwili bardzo rozproszone, a ja bym chciał to skupić, zaprosić wszystkich, którzy mają małą działalność, dużą działalność, ale jednak promują ten zdrowy tryb żywności i życia, żeby się z nami kontaktowali, żebyśmy powstali taką grupą, rodziną, gdzie będziemy mogli wszystkim się dzielić i pokazywać, jak można żyć i żywić się inaczej. Nasz portal internetowy będzie też sklepem internetowym. Chcielibyśmy tutaj zachęcać wszystkich producentów żywności lub osób, hurtownie, które mają kontakt ze zdrową żywnością, które by się z nami skontaktowali i chciałbym z nimi nawiązać współpracę, żebyśmy mieli możliwość pokazywania tych produktów, żebyśmy mogli ich oznaczyć naszym logiem, że to my popieramy wasze produkty i że one są zdrowe. Chciałbym, żeby nasi klienci i wszyscy osoby, które uczestniczą w naszym projekcie, oceniły ten produkt. Jeśli on jest dobry, będziemy go promować. Jeśli będzie zły, będziemy go negować. Więc zapraszam wszystkich osoby, które zajmują się takim, takim specyfikami do jedzenia, suplementy diety. O, chciałbym na przykład też zapytać Was, jakie jest Wasze zdanie na temat suplementów diety. Słyszę tutaj różne informacje mówiące o tym, że suplementacja jest dobra lub zła. Jeśli możecie się wypowiedzieć, chętnie bym chciał Was wysłuchać. Napiszcie do mnie na maila. Jeśli chcecie, możemy się skontaktować, nagramy materiał i będziemy o tym mówić. Kogo szukam do projektu Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery? Szukam osób, które chciałyby ze mną współpracować na zasadzie właśnie osób, które będą nawiązywały te kontakty. Na zasadzie osób, które produkują lub tworzą lub mają swoje pomysły w, w życiu na, na, na temat jak robić, jak promować to zdrowy tryb życia. Fajnie by było znaleźć osoby aktywne, które nie boją się kamery, mają wiedzę i chciałbym z takimi osobami jak najbardziej współpracować dla dobra ogółu. Wszystkich Was zapraszam. Szukam też kontaktów na firmy, na przykład terapeutyczne, które zajmują się masażami, ponieważ mam też dużo zapytań, żeby skierować ludzi do masażystów. Wiadomo, jedni są lepsi, drudzy gorsi. Chciałbym tutaj, jeśli ktoś ma takich masażystów przetestowanych, których możemy polecać na naszej stronie, chętnie chciałbym to właśnie pokazać ich stronę, dać ich linki do ich stron, pokazywać, że oni są dobrzy. Na pewno będzie to dobre dla ogółu ludzi, którzy potrzebują rehabilitacji. Pojawił się też pomysł u nas zajęcia się opiekunkami. Co to znaczy? Z mojego doświadczenia prywatnego, moja mama jest wymagająca opieki dobowej dwadzieścia cztery na dobę. Powstał pomysł, żeby zająć się opiekunkami dla osób starszych, schorowanych lub też dla dzieci. Taki pomysł teraz ktoś mi niedawno podsunął. Więc szukam osób, które chciałyby w tej branży pracować. Powstał portal internetowy Jobspol Opieka. Jest tam możliwość zarejestrowania się, więc te osoby, które chciałyby w tej branży pracować na zasadzie albo opiekunek, opiekunów, lub osoby, które chciałyby pracować w dziale handlowym tej, tego biznesu, też zapraszam do kontaktu, też na adres e-mail. Zapraszam, na pewno do każdego się odezwę. Z rzeczy, które bym tak chciał, które znajdują się w mojej potrzebie, to potrzebuję grafika. Grafika, który interesuje też się właśnie zdrowym trybem życia i który ma jakieś fajne pomysły i inicjatywy, co można by, by u nas na naszej stronie wzmocnić, pokazywać jakieś nowe rzeczy. Jeśli ktoś takie ma pomysły, zapraszam do współpracy, pokażemy tą osobę lub jej pracę. Wszystko, co związane ze zdrową żywnością, chciałbym promować. Chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Dzisiaj przejeżdżając przez miasto, zauważyłem po prostu gęsty dym. Strasznie mnie to wkurza i powiem tak, że osobom, którą, którym to przeszkadza, chciałbym, żeby poszukały stron internetowych lub jakichś fanpage'ów lub grupy, które zajmują się pokazywaniem tego problemu. Ja wpadłem na taki pomysł i chciałbym, żebyście też ocenili. Upomnij swojego sąsiada. Chodzi o to, żeby sąsiad, który kopci jakimiś kopciuchami, żeby zwrócić mu uwagę. On chyba sobie nie zdaje sprawy, że jest możliwość znalezienia dofinansowania na różne wymiany kotłów, na, na nowoczesne rozwiązania gazowe. Cały czas palą tym węglem, więc chciałbym pomyśleć i zastanowić się, czy wy macie może taki pomysł, jak zwrócić tym sąsiadom uwagę, żeby przestali truć nas, sąsiadów, wszystkich dookoła. To, co się dzieje na Śląsku, to jest normalnie nie do pomyślenia. Wszystkim tym, którzy nie wierzą, jak tu jest zadymione, zapraszam przyjechać do Rybnika. To jest naprawdę jedna wielka, ciemna chmura. O godzinie osiemnastej nie można otworzyć okno. Jest to paskudne. Upomnijmy naszego sąsiada. Może zróbmy jakąś ulotkę, Pokażemy ją na stronie, taką, żeby szło wydrukować, wsadzić do skrzynki pocztowej, napisać: sąsiedzie, nie trój nas, my chcemy żyć, to co ty robisz jest niefajne. Także zapraszam wszystkich do inicjatywy, dbajmy o nasze zdrowie, pamiętajmy, że zdrowie jest jedno, życie jest jedno, przeżyjmy go jak najlepiej. Zapraszam wszystkich do kontaktu. Jeśli się moje gadanie Wam podobało, naciśnijcie tę łapkę, że się podobało. No i co, do zobaczenia. Mam nadzieję, że wkrótce znowu coś tam nagram. Cześć!